A jak
Na...
B jak
Bo ja wiem, że jeden lubi to, drugi lubi truskawki, trzeci lubi gruszkę, a czwarty lubi dziewczyny poniżej. Nie wracajmy do tego, może zmieńmy temat.
C jak
Cztery.
Czwóreczka.
Czy ty jesteś poważny? Cztery.
D jak
Dlaczego na opakowaniu od orzechów masz skład i mówi ci, że produkt może zawierać orzechy? Myśleliśmy o tym samym?
Nie.
E jak
Jasne, tak?
No, możemy eliminację.
Cztery chcesz? Dobra, eliminujemy dwa. Mogę jeszcze raz eliminować, proszę.
F jak
Fantastycznie zmienił Samuel Eto'o! Dwa do jednego! Jakbyśmy byli w Turynie, to by było cztery! Fantastyczna bramka Kameruńczyka. Musiałem sobie przypom- przypomnieć, skąd on jest.
G jak
Gównianą, nieszczęśliwą, depresyjną, szrotowatą, beznadziejną, nieodpowiedzialną, złą, przechujową formację! A ty masz cztery, trzy, dwa, jeden. To, to jest po prostu niemożliwe.
H jak I jak
Proszę bardzo! Renato Sanches, come on!
J jak
Jak pijany. Dwa piwa, w tym jedno zero i jeden trzyprocentowy żatecki.
Tak, jedno zero, jedno zero.
K jak
Nie!
Kluivert! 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 Jeden jeden! Spokojnie!
Żartuję.
L jak
La la la, osiem, czternaście, siedemdziesiąt, pierwiastek z dwóch, czyli trzy, czyli trzy to było, to było pięć?
Pięć, pięć, dokładnie, dokładnie, to było pięć. To był numer pięć.
Czyli to było pięć?
M jak
Mbappe, co jest? Czekaj, wow! Co to jest za, co ty masz za skład?
No tak mi wybrałeś.
Kupiłem się na, czekaj, wow, nie, nie, wow, wow, wracamy, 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 rewind, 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 ja na formację spojrzałem. Mbappe, Puskas, Gullit, Vieira, Van Dijk, Maldini, Eto'o, Messi. Czy ty sobie sam ten teraz wybierałeś?
Nie.
N jak
N'Golo, N'Golo, Kante!
O jak
O!
O! O! O! O!
P jak
Pele sam na sam! Abedi Pele! Abedi Pele! I tak samo spoza światów też tak strzelałem! A Morfeusz potem żałował, że dał mi niebieską! Czerwoną znaczy pigułkę.
R jak
Ronaldo! Ronaldo! Cristiano Ronaldo! Cristiano Ronaldo!
S jak
Ścigałeś śmieciu! Jest!
T jak
Ty Neandertalczyku! Brooks, ty Neandertalczyku!
U jak
O, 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 o.
A wybierzesz mi numer kiedyś może?
W jak
Polo?
Pici pod mostem, Pici Polo pod mostem, to znam.
Grałeś kiedyś w Pici Polo?
Nie grałem, ale słyszałem.
Powiedz jakąś liczbę.
Jeden?
Dwa, wygrałem, bo Pici Polo chodzi o to, że ten, kto powie większą liczbę, ten wygrał, więc błagam, weź mi dwójkę albo czwórkę, kurwa, bo się...
Z jak
Zidane. To jest Zinedine Zidane, tak go zapamiętałem z finału z dwa tysiące szóstego roku. Wyobraź sobie, że płacisz dziesięć milionów i dostajesz pana Bulwę.